Esik eső, jaj, de szépen, de csepereg.
Podróże małe i duże.
A feleségem az árka előtt kesereg.
Jesteśmy na Węgrzech. Wczoraj zwiedziliśmy Eger, a dziś jedziemy do Parku Narodowego Hortobagy.
Urakat.
Po przejechaniu około 100 km dojeżdżamy do słynnego dziewięcioprzęsłowego kamiennego mostu w Hortobagy.
Kis menyecske, ezt megtenni nem lehet.
Tuż obok znajduje się również słynna stadnina koni Matai Menes. Stadnina organizuje przejażdżki wozami po węgierskim stepie. Zaskakujące jest to, że choć są wakacje, nie ma zbyt wielu turystów. Równie zaskakujący jest darmowy parking. Przed godziną 11 zaczęto podstawiać wozy. Pierwszą atrakcją jest występ Csikosza, jadącego na stojąco na 5 koniach. Jedzie z nami przewodniczka, która opowiada po węgiersku, a następnie po angielsku. Wkrótce dojeżdżamy do krytych strzechą obór. Ukrywają się tu przed słońcem węgierskie owce racka, których charakterystyczną cechą są rogi. Co ciekawe, rogi posiadają zarówno samce, jak i samice. Przed nami rozciąga się pierwotny step puszty. Cikosze to pasterze koni, czyli jest to taki węgierski odpowiednik kowboi.
Do dnia dzisiejszego noszą charakterystyczne w niebieskim kolorze szerokie spodnie oraz koszulę i kamizelkę. Każdy csikos ma osztor, czyli długi skórzany bat. Po skończonym pokazie dzieci mogły pojeździć na koniach. Dojeżdżamy do kolejnej atrakcji, którą jest stado krów węgierskich szurkemarha. Ta rzadka rasa jest pod ochroną. Niestety nie pozwolono się nam do nich zbliżyć. Ostatnia atrakcja rzuciła nas na kolana. Czy to Afryka albo Indie? Nie, to węgierska puszta. Stado bawołów tapla się w wodzie i błocie. Bawoły w VI wieku wraz z Awarami trafiły tutaj z Indii. Są niebezpieczne, gdy atakują, są szybsze od konia. Po niecałych 2 godzinach przejażdżki wracamy do stadniny. Ale to nie koniec zwiedzania puszty. Przed nami kolejna atrakcja. Parę kilometrów dalej znajduje się stacja kolei wąskotorowej. Trasa kolejki wiedzie przez rozlewiska rzeki Cisy. Widzieliśmy step, teraz zobaczymy mokradła i rozlewiska. Po około 20 minutach dojeżdżamy do stacji końcowej. Tuż obok znajduje się ogromna wieża widokowa. Wśród szuwarów skrywają się domki, z których można podglądać ptactwo. Do dyspozycji turystów są również darmowe lunety. Przez rozlewiska prowadzi także szlak rowerowy. Dużo atrakcji jak na jeden dzień. Wracamy do Egeru. Następnego dnia wracamy przez Słowację do Polski.
Przydatne linki i koszt podróży w opisie filmu. Zapraszamy do subskrybowania kanału.